Znana z poważnych debat radnych stała się kuźnią przyszłych talentów kulinarnych. Sala kameralna Tarnobrzeskiego Domu Kultury zamieniła się w sobotę w jedną wielką kuchnię, w której rządzili nie kucharze z Marriottu, ale dzieci. Przez chwilę można się było poczuć jak na planie programu MasterChef. Kilkudziesięciu małych kucharzy stanęło ramię w ramię, by przygotować tradycyjne polskie danie – pierogi.
Dzisiaj zabieramy wszystkie dzieciaki w podróż pierogową, można powiedzieć. Będziemy przygotować pierogi ruskie, a tak naprawdę pierogi polskie, bo pod taką nazwą są przede wszystkim znane za granicą, czyli pierogi z serem i pierogi z ziemniaczkami. Będziemy robić też pierożki ze szpinakiem i z kaszą gryczaną.
Kulinarne zmagania to nie była jednak rywalizacja na śmierć i życie, raczej walka, na początek z wodą i mąką.
Trochę trudne.
Trudne. Bo nie mogliśmy zagnieść ciasta.
Gotowanie łatwe nie jest, tym bardziej przygotowanie takiej potrawy jak pierogi, to podkreślają nawet kulinarni guru.
Myślę, że to jest dosyć takie pracochłonne, bo wiadomo, że najpierw trzeba przygotować ciasto, prawda? Natomiast no, myślę, że to jest fajna zabawa, bo właśnie tutaj jest spędzanie takiego czasu w grupie, prawda? Jedni przygotowują ciasto, drudzy farsz. Jest wspólna zabawa. Myślę, że, że wszyscy razem tutaj wspólnie damy radę. Wynik będzie naprawdę końcowy dobry. Wszyscy pokosztują pierogi, które przygotujemy, także, także myślę, że będzie fajnie.
Okazuje się, że lekcja nie poszła na marne. Zdecydowane głosy zawodowych kucharzy z łatwością docierały do nawet najmniejszych dzieci. Przepis na zrobienie ciasta do pierogów jest już opanowany do perfekcji.
Yy, wodę.
Y, trzeba mąkę, wodę potem, jajko, potem trzeba y, ciasto zagnieść.
Ym, zgnieść i zrobić taką jakby masę kulkową, jakby w kulkę. Tak jakby w chleb. Ale to nie jest chleb, tylko jakby taka kulka chlebowa.
W Tarnobrzeskim Domu Kultury nie zabrakło też prawdziwych miłośników gotowania. Maciek już wie, co chce robić w życiu, chce zostać kucharzem.
No, można wymyślać wiele różnych potraw, kombinować z przyprawami i inne takie e, fajne rzeczy. No, na razie się uczę, ale no to naleśniki, placuszki, yy, placek, ale Dunaju. Tam mama mi pomaga czasami, jak to w przygotowaniu.
Gotowanie w Tarnobrzeskim Domu Kultury miało być dobrą zabawą i chyba nawet organizatorzy nie przewidzieli takiego zainteresowania warsztatami.
Cieszymy się bardzo, właśnie o to chodzi, żeby już od najmłodszych lat dzieciaki odkrywały w sobie te talenty kulinarne, a przede wszystkim to jest świetna zabawa z rodziną, bo zawsze w domu można sobie wspólnie przygotowywać posiłek, a nic tak nie cieszy jak zadowolone i szczęśliwe dzieci, najedzone miny dzieci, a jeszcze jak mogą przygotować sobie sami ten fajny posiłek razem z rodzicami, no to cóż może być piękniejszego.
Tak już po zakończeniu tych warsztatów mogę powiedzieć, że jeżeli dzieci były zadowolone, to dla nas jako dla organizatora nie ma nic ważniejszego i przyjemniejszego, milszego, jak to, że te dzieci były zadowolone, to i my jesteśmy niesamowicie zadowoleni. I w związku z tym już padła propozycja, żebyśmy kontynuowali tę współpracę w, przy okazji wakacji i zorganizujemy wtedy kolejne warsztaty kulinarne.
Więcej kulinarnych emocji zaserwujemy w środowych Echach Tarnobrzega.